I nie krzyczcie tam. I dziś, słuchajcie, nie wiem, jestem zwykłym dzieciakiem.
Siadacie?
Ale patrzcie, ktoś tu przy...
Chodź, wsiadaj. Ojej.
Ktoś tu przylazł. O, fajnie. Okej, widzowie, niestety. Myślałem, że to jest jakaś rodzinka, ale ona odjechała. Dlatego ja sobie idę tu. O, posłuchajcie, ktoś do mnie dzwoni. No czego wy chcecie? No, ktoś... Oh man. Nie widzimy się za chwilkę, bo coś mi tu śmierdzi zgnilizną. Okej, widzowie, ja tu czekam, ale zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego odcineczka. A ja tu, a ja, a ja tu czekam, że o, patrzcie, jedzie te, to samo auto.
Idę do Tomek.
O, dzień dobry. Dzień dobry. No, y, co pan? Jest tu gdzieś coś?
Mam na tablecie, nie mogę. Jedziemy szybciutko.
Ej, co ty chcesz mnie tu? Dobra, czekajcie. Ale weźcie mnie na lączki, ja, nie, ja jestem za mały, żeby wejść do auta. No weźcie. Lodzinko.
Adi, weź go na ręce.
Ej, tato.
Tomek, we...
Ja jestem za mały, żeby wejść.
weź.
We, weź mnie na lącki, jestem za mały.
Laura, weź go na rączki.
Ych.
Nie, ja nie jestem w wozie, bo gram na tablecie.
Tato.
Kary chuj.
O, jedziemy.
Nie będę bała.
Jedziemy. Jupi. Jupi, jupi, lodzin. W końcu ktoś mnie zaadoptował. A mam się przebrać za wojska?
No, no.
To zaraz, czekajcie, jak wysiądę. No jedźmy do naszego auta, znaczy do domku.
Ej, mnie wywaliło.
No to dołącz się, kurde, no co ty?
Ja mam dosyć grania na telefonie. Gram na tablecie.
O, dobra, je, o, tata zabił się.
Ej, przyjedźcie po mnie. Dobra.
Czekaj, ja tatę muszę teraz, czekaj.
Chodź.
Tato, tato, o, ty jednak nie zginąłeś. Tata nie zginął.
No nie.
Ej, gdzie jest Tomek i Laura? Dobra, chodź. Jestem pod fontanną.
Dobra, lecę, Kapi.
Dobra, dawać.
Chodźcie.
Dawać, dawać.
Kapi, czekaj, biegnę. No Kapi!
Michalek! Michalek, niegrzecznie. No jedź, Michal.
Jedziemy.
Jedź.
I teraz ja zaraz zginę.
Laura jest tu? Jest. Jedziemy.
Ła, jak wystrzeliłem.
Nie ma, bo ja jestem na telefonie.
Gdzie my jesteśmy?
Nie gram.
Ej, halo! Ej, halo, zgubiłem się.
Gram z tobą, Kasper.
Rodzice, zgubiłem się. Rodzice, ja się zgubiłem.
Jestem tu w dwóch.
Iś, iś. Dobra, to się przebiorę jak wy.
Nie no, ja nie gram z Kasperem, o Jezu.
Wy jesteście wojskiem, to ja będę strażakiem.
Spróbuję wyjść jeszcze raz.
Albo będę taki yy, bogaty. Tikuś. I pięknie.
Chodź, Tomek!
A, a ja się zgubi... Ja się zgubiłem. Dobra tam.
Tomek, no dobra, no to idę. Pa, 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 pa.
Pa. Panie, nie adoptuj mnie.
Gram na tablecie, a na tablecie nie mam go znajomych.
Nie adoptuj mnie, jak nie chcesz, na razie. Ja tu teraz już... Kilka lat później.
Ej, gdzie my wjechaliśmy, Kapi?
Adi, ja zginąłem!
A ja, a ja się zgubiłem.
Pomóż! A ja nie mogę.
Mogę wstać, zahaczyłem się o sufit.
Okej, no idzie, idziemy się na faję jakąś. Pięknie. Ta rodzina, ta rodzina nie dobra. No. Nie za dobra. No widzowie, może mnie zaadoptuje jakaś inna rodzinka, nie wiem kto to tutaj jest, jakiś typ.
Posłuchaj, Kacper. To nie wchodź jeszcze, bo ja na tablecie gram i, i cię zaprosiłam do znajomych, bo na tablecie cię nie ma.
O, patrzcie, kareta przyjechała. Ej, ty panie, co ty chcesz ode mnie?
Ty, ty chcesz mnie zaadoptować?
Tak.
A dobra.
Taku, jedziemy.
Ja sikam teraz.
No to pięknie. Jedziemy.
Czekaj, ja tu sobie sprawdzam, czy nikt mi do domu się nie włamał, kurde, bo jak... Mm, dobra. Wszelki wypadek zamknę drzwi.
A, stepy.
O ty świnio! Kurde! Ej, a ty panie, a ty panie lekarzu, to ty subskrybujesz mój kanał?
Subskrybuję Daniel Kardach bez spacji.
Ja cię obsikam zaraz.
Gdzie wy jesteście?
Sikam! Ja cię obsikam zaraz.
Chodź, jedziemy.
Ej, gdzie wy jesteście?
My?
Jedziemy do fontanny.
A co to za wóz strażacki? Nie wiedziałem, że lekarze mają wozy strażackie.
Bo czasami mają.
A ja pod ciężarówką.
Ej, co to, co to? Ej, wypadek, chłopie, kto tu tym ciężarówką przyjechał?
Chodź, kurde, mały ty, grajo, ty, no już, bądź.
Dziękujemy.
Stój bardziej zaraz w dupę dam taki zastrzyk, że zobaczysz. Chodź, chodź w dupę tam. To tak teraz ty zasnąłeś.
O, jakoś się źle czuję. O.
Dawaj wózek i walizki.
Na razie. Mam odrz...
Ej, Tomek,
Ale ja mam odrzutowce w nogach.
musisz...
Mam odrzutowce w nogach.
To... Tomek, no wejdź. Adrian, szybko!
Niestety muszę cię obsikać.
Karetka.
Niestety muszę cię obsikać. Niestety muszę cię obsikać.
Adi, karetka. Tomek, teraz ty idziesz na łóżko w karetki. Chodź na łóżko. Adi, stop!
Dobra.
Ale ty siłacz, no serio.
Chodź na łóżko w karetce, Tomek.
Dobra.
Tomek. Tomek, wejdź na łóżko w karetce.
Dobra, ja czekaj. Muszę sobie ekranik przybliżyć. Czekaj.
Dobra, Adi, idziemy. Albo Adi, stój, ja, Adi, stop, ja prowadzę.
Widzowie, widzowie.
Dobra.
Czekajcie, widzowie, chwilkę.
Nie, nie, Adi,
Ej, widzowie, ej, widzowie, ja im zrobię takiego trolla, patrzcie.
wejdź, Adi, wejdź do karetki, ty prowadzisz. Ja będę eskortem.
Zrobię im takiego trolla. Czekajcie.
Okej.
Sekundka.
Zrobię może też jakiś pistolet, czekajcie.
Dobra, jedziemy.
Adi, stop, jeszcze na sekundkę.
Teraz patrzcie. No ludzie, wkurzyłem się.
Dobra, Adi, jedź. Tomek! No,
Eee,
Nie ma małego.
już zaraz twojego auta nie będzie.
no nie!
No.
Nie się.
Nie, już zaraz twojego auta nie będzie.
Tomek, no i wejdź do karetki.
Już. Czekaj, czekaj. Jestem słaby. O nie, nie, coś się staje ze mną. Nie. O. Odrzu- o, dobrze, że mam odrzutowce w nogach.
Panie F B I.
Juhu, juhu, juhu.
Ej, gdzie wy jesteście?
W przedszkolu.
Dobra, idę do was.
Uuu,
To jest w ogóle przedszkole. Tutaj nie ma przedszkola.
Jest. Ej, bawicie się w przedszkolu chowanego?
Tak!
uuu, ej ty!
Tak! Każdy na małego i bawimy się w chowanego.
Chowanego, widzowie! Najlepsze, co istnieje, chowanego. Dobra. Ja szukam.
Ale licz do czterdziestu.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzy, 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 cztery, trzy, pięć, trzy, sześć, trzy, siedem, trzy, osiem, trzy, dziewięć, cztery. Szukam.
O matko, co to jest? O chłopie, ale się schowałem. Ej, co to za tutaj za zgromadzki? O, ma tylu, ale się skitrałem.
Kapi, mam cię.
Kapiś, mam cię.
Dobra. A Tomek teraz już się będę przybierał, ale Adi będzie. Ej, dawajcie, znajdźcie mnie.
Gdzie jest ten... Kasper, wiem, gdzie ty jesteś. Ty się za kobietę przybrałeś.
Nie.
No na pewno.
Tomek, to ty?
Dobra, ja...
Ej, no, ten, znajdźcie mnie.
Ja cię znajdę.
Tomek, to ty?
I chwilkę poczekaj, ja cię zaraz znajdę. Ja jestem za dużym parkurowcem, żebym ciebie nie, po prostu nie znalazł. Okej.
Cześć.
Wchodzimy na samą górę. Adi, ale jesteś w przedszkolu?
No można powiedzieć, że trochę jestem na zewnątrz. Ale nie ma ale gdzieś u góry.
Okej. Widzę cię. Elo!
Kurde, jakbym stworzył, to byś mnie nigdy nie znalazł. Ej, siema. Tu byłem. O, drabina, wchodzimy.
<laughs> Wchodzimy! Dobra, widzowie. Pod koniec odcinka ja idę na zjeżdżalnię. Ale jeszcze potem umrzemy. Jeszcze potem widz... widzowie, jak... Widzowie... Widzowie, powiem wam jedno. Jak zjadę z zjeżdżalni, to umrę. To umrę.
Już, poczekaj.
Ale najpierw wtedy nagram nagraną wiadomość. Dobra. O nie, nagrywam. Weźcie mnie, zabierzcie do grobu. Weźcie mnie, zabierzcie do grobu. Weźcie mnie, zabierzcie do grobu.
Znajdź mnie najpierw, bo ja się zginąłem.
Jestem w basenie. Zabierzcie mnie do grobu. Zabierzcie mnie do grobu.
Dobra,
Zabierzcie mnie do grobu. Jestem w basenie. Pływam sobie.
ja też.
Pływam sobie. Zabierzcie mnie do grobu. Zabierzcie mnie do grobu. Zabierzcie mnie do grobu.
Ej,
Zagrajmy w kup burdel.
O nie.
Kapi,
To sam się zawiozę do, do grobu. Jak wy, jak wy mnie nie chcecie zanieść, to ja włączam odrzutowce.
czekaj! Ja nie mogę cię zanieść, chłopie.
A teraz idziemy na rower, zapraszam. Dobra, chłopaki, ja muszę skończyć, bo idę na rower.
Dobra, papa.
Pa.
Widzicie, już jeden człowiek zginął, więc ja też ginę. Pod ławką i strzelam w siebie.
Już mogę to, Tomek, mogę to po południu nagrać.
Więc... O co? A co to za prysznic, prysznic auto? Prysznic. No i le lecimy fura! Mm, pa, pa, pa. Ja tu. Pięć, pięć. No i jedziemy, stary. I właśnie w ten sposób dzisiaj chcę się zabić. Pewnie jeszcze nie wiecie w jaki. Ale chcę w taki sposób się zabić, że patrzcie, co zrobię.
Tomek, nagrajmy odcinek z Cook Burgers teraz.
Nie teraz, to ty. I zabijam się. Nie, nie, nie. Aż, aż pierdnę.